Dobry wieczór, czwartek, dwudziestego dziewiątego października, Miłosz Grzelak. Serdecznie witam w serwisie informacyjnym T L T dwadzieścia cztery. A w dzisiejszym serwisie informacyjnym opowiemy między innymi o kickboxingu w kaliskiej Olimpii,
Wygrana to jest potrzebna, no i sprawdzian ostatni przed, przed wyjazdem.
nowych drogach lokalnych w gminie Szczytniki,
Od miejscowości Staw do miejscowości Kobylarka.
a także o trzysta dziewiątej rocznicy bitwy pod Kaliszem.
Konkretnie Dobrzeca, Kościelnej Wsi i nawet aż po samą Warszówkę.
Zaangażowanie, pot, krew i łzy oraz bardzo wysoki poziom techniczny. To charakteryzuje polski kickboxing. W ubiegły weekend Kalisz gościł zawodników z całej Polski, którzy rywalizowali o tytuł młodzieżowego mistrza kraju w tej dyscyplinie sportu. Organizatorem dwudniowej imprezy był Mariusz Ziętek i Ziętek Team z Brzezin koło Kalisza. Oprócz nich swoich zawodników wystawiła Prosna Kalisz. Udało nam się porozmawiać z zawodnikami Ziętek Team przed startem walk finałowych.
Cała impreza stoi na bardzo wysokim poziomie technicznym. Tak jak i mój zawodnik, tak jak i Roberta. Bardzo dobrze są wyszkoleni technicznie, swoje walki powygrywali półfinałowe, także myślimy, że będzie bardzo trudno, żeby zdobyć ten złoty medal.
Aleksander Stawirej zdobył złoty medal w kategorii powyżej dziewięćdziesięciu jeden kilogramów. W walce finałowej pokonał Damiana Soczewkę z U K S Sanda Płock. Popularny Olek zadał przeciwnikowi nokautujący cios pod koniec drugiej rundy.
Ja jadę jeszcze na Mistrzostwa Świata, które odbędą się w Dublinie od dwudziestego pierwszego do dwudziestego dziewiątego listopada. Także wygrana to jest potrzebna, no i sprawdzian ostatni przed, przed wyjazdem.
Niestety Robert Niedźwiecki przegrał swoją walkę w kategorii poniżej pięćdziesięciu siedmiu kilogramów. Musiał uznać wyższość Patryka Kuryłka z M K S Wicher Kobyłka. Oprócz samych walk odbyła się miła uroczystość wręczenia certyfikatów dla młodych adeptów kickboxingu. Wręczał je miłośnik tej dyscypliny sportu, prezydent Kalisza Grzegorz Sapiński, który otworzył całą imprezę.
Otwarte Młodzieżowe Mistrzostwa Polski w formule full contact uważam za otwarte. Wszystkiego dobrego.
Złoty medal podczas mistrzostw zdobył także Mateusz Parat, który równocześnie został wybrany najlepszym zawodnikiem całej imprezy. W całej imprezie zawodnicy z Kalisza spisali się na medal. Rudniki Szczytnickie, Pośrednik, Popów w gminie Szczytniki wzbogaciły się w tym roku o nowe drogi lokalne. W gminie przybyły także dukty o nawierzchni kamiennej.
To był dobry rok pod względem oddawania do użytku nowych dróg w gminie Szczytniki. Oddawano drogi kamienne i asfaltowe. Znaczące odcinki to niemal siedemset metrów w Rudunkach Szczytnickich oraz prawie półtora kilometra w Pośredniku.
W sierpniu oddaliśmy drogę długości trzech kilometrów dwustu metrów w miejscowości, od miejscowości Staw do miejscowości Kobylarka. W tym było osiemset pięćdziesiąt metrów drogi asfal-, o nawierzchni asfaltowej, pozostała część to droga o nawierzchni kamiennej.
W tym roku zakończono także budowę dróg kamiennych w miejscowościach Kolonia Marchwacz i Popów. Gmina przygotowuje także dwa duże projekty do ogłoszonego niedawno naboru na tak zwane schetynówki.
Jest to droga od Krajowej dwunastki przez Chojno do Iwanowic. Druga droga, drugą drogą jest droga w miejscowości Lipka od drogi powiatowej do granicy gminy. Mam informację, że gmina Błaszki również chce tą drogę z tego samego programu robić na odcinku swojej gminy.
Gmina przygotowuje się także do naborów na przebudowę dróg w ramach środków z programu rozwoju obszarów wiejskich.
I byłaby to droga też od granicy gminy poprzez miejscowość Główczyn, Antonin, niemiecką wieś do Iwanowic.
Realizacja takich przedsięwzięć będzie możliwa jedynie przy pozyskaniu planowanych środków zewnętrznych. W trakcie jest natomiast uzgadniany projekt kontynuujący budowę chodnika przy drodze krajowej w Lesie Marchwackim.
W przeciągu trzech najbliższych lat powinna powstać nowa obwodnica Pleszewa. Ma ona łączyć ze sobą drogi numer jedenaście oraz dwanaście. Opracowano pięć wariantów. Mieszkańcy powinni pomóc w wyborze najlepszego z nich. To właśnie w Brzeziu, czyli na drodze krajowej numer dwanaście, ma kończyć się południowa obwodnica miasta. Początek drogi planowany jest w Zielonej Łące, czyli na krajowej jedenastce. Obecnie opracowywane jest studium techniczno-ekonomiczno-środowiskowe o środowiskowych uwarunkowaniach dla obwodnicy Pleszewa w ciągu drogi krajowej numer dwanaście. Przy wyborze jednego z pięciu wariantów drogi będą brane pod uwagę opinie pleszewian. Władze w Pleszewie są bardzo zaangażowane w ten projekt. Z miejskiej kasy wydano na niego już czterysta tysięcy złotych. Dokładnie dziś mija trzysta dziewiąta rocznica bitwy pod Kaliszem. Była to jedna z największych bitew trzeciej wojny północnej. Historię tej bitwy przybliża nam nasz spec od historii Tomasz Dalinkiewicz.
dwudziestego dziewiątego października to kolejna rocznica bitwy pod Kaliszem z tysiąc siedemset szóstego roku. Została stoczona w ramach trzeciej wojny północnej pomiędzy wojskami szwedzkimi i rosyjskimi. Należy zaznaczyć, że po obu stronach walczyli Polacy, co było dla nas elementem wojny domowej. Dziś zarówno pomnik upamiętniający bitwę w Kaliszu, jak i kurhan w Kościelnej Wsi zaczynają niszczeć.
Polska wówczas znajdowała się w znacznej mierze pod szwedzką okupacją. W wyniku właśnie tych działań wojennych doszło do tej jednej z największych bitew wojny północnej na, w czasie, w czasie jej trwania na obszarze tutaj właśnie Kalisza, okolic Kalisza, konkretnie Dobrzeca, Kościelnej Wsi i nawet aż po samą Warszówkę. Czyli mamy tutaj wskazanie ogromnego terenu, na którym ta bitwa się toczyła.
W batalii wzięło udział wiele formacji wojskowej kilku państw. O szczegółach mówi regionalista Radosław Sapieja.
W tej bitwie wzięło udział po obydwu stronach pięćdziesiąt tysięcy ludzi. Po stronie szwedzkiej, tak jak mówiłem, Szwedzi byli wspomagani przez oddziały polskie, a drugą stronę stanowili Sasi, Rosjanie i również Polacy. Tak więc przewaga liczebna była po stronie koalicji antyszwedzkiej, ponad dwuipółkrotna, jak się dzisiaj oblicza.
Bitwa rozpoczęła się stosunkowo późno, przez co w większości toczyła się w warunkach nocnych. Starło się kilkadziesiąt tysięcy żołnierzy obu stron.
Bitwa rozpoczęła się około godziny piętnastej trzydzieści, czyli o tej porze roku, tuż w zasadzie przed zapadnięciem zmroku i zachodem słońca. Była na początku bardzo dynamiczna. Dużo w tej bitwie uczestniczyło oddziałów jazdy. Również uczestniczyła piechota. Obydwie strony posiadały artylerię. Sama bitwa, początek bitwy to jest krótka wymiana ognia artyleryjskiego pomiędzy obiema stronami.
Po stronie szwedzkiej zginęło około siedmiuset żołnierzy. O stronie rosyjskiej brakuje danych. Do dziś przetrwał kurhan pobitewny w Kościelnej Wsi przy ulicy Szwedzkiej. Pierwotnie miał mieć wysokość sześciu metrów. Przed laty przeprowadzono w nim prace archeologiczne. Dziś znajduje się w stanie wskazującym na zapomnienie. Bitwę wygrała strona rosyjska.
Przełom października i listopada to czas, w którym odwiedzamy nekropolię. Chcemy przybliżyć Wam historię jednego z najstarszych cmentarzy w Kaliszu. Położony w centrum miasta ze starymi zabytkowymi grobami i zasłużonymi kaliszanami. Chodzi oczywiście o cmentarz miejski w Kaliszu na Rogatce.
Stary, zabytkowy, z grobami, w których leżą często zasłużeni kaliszanie. Mowa o kaliskim cmentarzu miejskim na Rogatce. Powstał na początku dziewiętnastego wieku. Jego znakiem charakterystycznym są licznie występujące epitafia polskich rodów szlacheckich.
Tu znajdują się okazałe kaplice rodów kaliskich.
W stosunku do całej historii Kalisza jest to cmentarz stosunkowo młody, ponieważ powstał dopiero w tysiąc osiemset siódmym roku. Wcześniej mieszkańcy Kalisza, katolicy, byli chowani głównie, byli chowani po prostu przy kościołach. W końcu osiemnastego wieku nastała taka tendencja do przenoszenia, tak, cmentarzy spoza obrębu murów miasta, poza miasto i pierwotnie ten cmentarz znajdował się poza murami, poza miastem po prostu.
Na nekropolii leży wielu dostojnych kaliszan. Spacerując jego alejkami, mijamy co krok historię. Wiele nazwisk osób tu spoczywających na trwałe wpisało się w historię miasta.
Ktokolwiek w Kaliszu się czymkolwiek zasłużył, to gdzieś tutaj na rogatce jest pochowany. Z takich, wiadomo, prezydenci miasta, wszyscy ważniejsi um, urzędnicy, nauczyciele.
Cmentarz miejski w Kaliszu od wielu lat zaczyna niszczeć. W tym miejscu historyk Maciej Błachowicz pragnie zasygnalizować problem jednego z grobowców.
Tablica żołnierza, który zginął w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku w wojnie polsko-bolszewickiej. Niestety tablica spadła z, z, z grobowca, tak, uległa, uległa rozbiciu i bardzo często dzieje się tak, że takie tablice, no po pewnym czasie znikają, zostają przez kogoś wyrzucone na śmietnik. W związku z tym chciałem prosić, czy to o rodzinę właścicieli, właścicieli tego grobowca, czy też parafię, czy też no, ludzi dobrej woli, żeby coś z tą tablicą e, zrobić, ją uratować dla przyszłych, e, dla przyszłych pokoleń.
Miejmy nadzieję, że o stary zabytkowy cmentarz zacznie się dbać i odzyska swój dawny blask. Zwłaszcza, że spoczywa tu wielu znanych z historii Kaliszan.
A już w najbliższy piątek, trzydziestego października, na naszym YouTube'owym kanale znajdziecie najnowszy materiał wideo z Mistrzostw Polski Karate W K F, które odbyły się w Pleszewie. Zapraszam także do wysyłania do nas swoich zdjęć. W kolejnym serwisie informacyjnym kolega Marcin wybierze najlepsze. To już wszystko w dzisiejszym wydaniu. Kolejne informacje już we wtorek, a ja zapraszam na naszą stronę na Facebooku facebook kropka com ukośnik T L T fan. Znajdziecie nas także od niedawna na Instagramie.